Sati, czy możesz się przywitać? No właśnie, widzisz, można, można, można. Dzień dobry, kochani, dzień dobry, kochani. To jest troszkę bałaganu, ale my właśnie pakujemy się na wyjazd, dlatego że jedziemy do Moniki, która wygrała ostatni konkurs na to właśnie, że my do niej przyjedziemy. Spędzimy z nią trochę czasu, napijemy się pewnie jakiejś kawki. I teraz od razu mamy dla was co, kochanie, co, kochanie?
Konkurs!
A konkurs jest na co, na co? Nie planowaliśmy tego, więc ja...
No właśnie nie wiem na co.
No, dokładnie. Na kolejny wyjazd.
Kamil, nie ustawiliśmy tego.
Na kolejny wyjazd.
Kolejny wyjazd, kochani. Przyjedziemy teraz do kolejnej osoby.
Kolejny wyjazd! Kto chce, żeby do niego przyjechać? Subskrypcja, łapka w górę, to wysyłacie na naszego Instagrama, gdzie też musicie nas obserwować.
A link do Instagrama znajdziecie w opisie tego profilu.
Link do Instagrama w opisie. Zobaczcie w ogóle, jaki ja mam outfit. Ja wiem, że to jest bałagan, mówiłem o tym, ale patrzcie na mój outfit. To są pumy z ostatniego odcinka, to jest t-shirt jest z Medicine, a spodnie mam z Zary. Lecimy. Intro.
Baby, let it come to you. Every soul, every season lives outside of status quo. If we stop believing we're meant to be, expanding our abilities. If the passion's gone, we are doing it wrong. Baby, you and I, baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet.
Także słuchajcie, jesteśmy już w drodze w samochodzie i właśnie jedziemy na kawę. Czy jedziemy na kawę do Maka? No właśnie nie, słuchajcie, bo ominęliśmy jednego, myśleliśmy, że będziemy jechać inną trasą, jednak jedziemy inną, więc dzisiaj testujemy kawę z Burger Kinga.
I to jest, ja tutaj muszę coś powiedzieć.
Czekajcie, pokażę wam.
Daj mnie teraz.
Czekajcie, o, jest Burger King, tak?
Ja muszę teraz powiedzieć coś bardzo, bardzo ważnego, dlatego że to jest takie przełamywanie się, bo ja mówię, ty, dawaj do Burger Kinga na kawę.
Tak?
Ola, nie, nie, no jak to, nie, nie.
No.
Bo to chodzi o to,
Ej, może mają jakieś kupony?
ty, ja nawet nie wiem gdzie po prostu. Żeby właśnie powiedzieć sobie tak, pojadę właśnie w inne miejsce, sprawdzę, może się okaże, że oni mają najlepszą, rewelacyjną godzinę, ty, to jest... Dzień dobry. Ja bym poprosił kawę, duże latte. A jakieś smakowe mają Państwo kawy może?
Nie, nie mamy.
To duże latte poproszę.
Coś jeszcze?
To wszystko będzie.
Zapraszam.
Dziękuję. Jestem w szoku, że dostaliśmy tą kawę od razu. Ale wiesz co, o co chodzi?
Nie.
Że to może być z proszku, taka wiesz, że to no musi być z proszku. No i nie nalaliby jej tak szybko.
Dobra, nie krytykujmy, zanim nie spróbujemy.
No jest taka, no spróbuj ty, spróbuj ty.
Jest po prostu taka w ogóle bez smaku dla mnie.
Znaczy, jeśli to jest latte, to ja jestem królowa Elżbieta. Słuchajcie, to nie jest latte.
Przestań, Elka.
No właśnie nie jestem Elką, bo to nie jest latte. Nie, no smakuje, to mi smakuje jak takie, wiecie, takie flat white. A nie lubię flat white.
Słuchajcie, jest sprawa, robimy test. Czy zgadnie Ola, która jest która? Widzimy już tutaj, możecie zauważyć, widzicie to takie karbowanie, nie wiem jak to, wytłoczenia, że ta sama firma robi opakowania do tych kaw. To jest takie ciekawe, zobaczcie, identycznie to wygląda. Więc no dobra, zobaczymy, jak będzie w smaku. Może ta sama firma też po prostu robi kawy. To jest kawa numer 1, możesz tutaj sobie posmakować. Posmakować sobie.
Mhm.
No. Kawa numer 2.
<laughs> Są tak samo niedobre. W sensie nie wiem.
Tak, ale wiesz, że ja też spróbowałem i wiesz, że
Nie wiem. A autentycznie nie wiem, która jest która.
identyczne są, prawda?
Ale w tej chyba jest więcej, więc to jest maka.
Więc, bo jest cieplejsza też.
Nie, tego nie, akurat nie.
Nie ogarnęłaś?
Nie.
Okej.
Daj mi tą z karmelem po prostu, bo tak.
Jedziemy do Moniki. Monika, strzeż się, nadjeżdżamy! Jesteśmy w Rzeszowie, dobrze, że nie pada.
Dobra, słuchajcie, dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy w Rzeszowie, zaparkowaliśmy, pogoda jest bardzo piękna, ale przynajmniej nie wieje wiatr. Więc idziemy.
Idziemy jeszcze po mały jakiś taki dodatkowy upominek do Żabki.
Co? O matko, przepraszam, tak zareagowałam dlatego, że powiedziałam, że będziemy za 4 minuty. Dobra, tam jest Żabka, okej, idziemy.
No to tam jest Żabka. Dobra, to tak na szybko. Zobaczymy, czy Monika będzie zestresowana, zaskoczona, czy zadowolona. We will see. To nie jest zbyt ryzykowne takie coś.
Yeah. A to się nie wjeżdża tyłem przypadkiem, że się za sobą jakby ciągnie?
Wiesz co?
Napiszcie w komentarzu, jak się wjeżdża.
Jeśli mam być szczery, to mi tak jest łatwiej. Czy to jest...
Nie, chyba jednak tak się wjeżdża.
Nie. Zjeżdża się na pewno tyłem.
Daliście radę.
Jest Monika, jest Monika. Ej, a jak twoja córcia ma na imię?
Lila.
Lila?
Cześć, Lila.
Lila.
Ojej, no troszkę się nam zepsuło, tutaj mamy dla.
Nie. Prezenty? Dobrze, no i co? Gdzie nas zapraszasz? Znaczy my ciebie zapraszamy, ale powiedz gdzie, bo ty jesteś tutaj gospodynią.
Właśnie, prowadź.
No tutaj mamy Lord Jacka, więc możemy tutaj pójść, bo najbliżej, bo ta pogoda trochę.
I co oni mają? Jakieś burgery?
Nie, to jest ogólnie restauracja, mają wszystko.
A. No coś bym na pewno zjadła.
Chodźmy.
Może być tam, jak mówisz, że tam, no to chodźmy tam.
Chodźmy. Idziemy.
I don't know what to do. Need a sign from above. I just want to be somebody.
Ja już lukałam. Co to będzie, co to będzie?
Dzień dobry, przystojniaku chyba i dzień dobry, piękna. To chyba jesteśmy my, zobacz. To ty, a to ja.
Tak.
Grzechotka z gryzakiem, ale super. Jeszcze nie trzyma, tak już niedługo będzie trzymała, co?
O, jejku, zobacz.
Piłka. To jest piłka. Nie, poczekajcie, to nie jest piłka.
Nie, to jest ryba, ja też myślałam, że to jest piłka.
Ale w kształcie piłki. Dla ciebie trochę. Śliczne. Piękne. To skarpetki. Chciałam sprawdzić, czy buty, bo kształt mają jak buty, ale to skarpety są, mają takie w środku.
Jej.
Super.
Niesamowite.
Koniec, to już będzie koniec. Piękne. Fly away with me. To już jest o mnie, patrz, mami.
Wanna take that part of me and leave it in the dirt. Won't you save,
Kurczak sowi. Sowi.
Zaraz ci dam mięsko.
Kurczak sowi, czyli że kurczak sowy.
To jest jakiś normalny.
Kurczak sowi.
save, save, save me? Won't you save, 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 save me? Won't you save, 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 save me?
Słuchajcie. A, dobra, najpierw jeszcze opowiem o spotkaniu, bo w ogóle wydarzyła się pewna afera.
Jesteśmy już po spot.
Ale nie na tym spotkaniu, tylko tutaj, ale to zaraz.
Jaka? Nie na spotkaniu, nie na spotkaniu, nie na spotkaniu.
Jesteśmy po spotkaniu z Moniką i z jej córeczkami. Były przepiękne, w sumie nadal są. I było bardzo, bardzo fajnie. Zjedliśmy sobie pyszny obiadek. Była w ogóle bardzo miła też pani z obsługi, tak swoją drogą.
Pozdrawiamy panią z obsługi, bardzo fajna restauracja. Radość.
W Rzeszowie.
Monika, wspaniałe, wspaniałe dzieci. Monika, bardzo sympatyczna osoba. No więc kto chce? Kto chce następne spotkanie? Znacie zasady?
Łapka w górę, kto chce.
Łapka w górę, subik i oczywiście obserwacja na Insta.
O tak.
Ale wracając do... Dziękujemy w ogóle za prezenty.
A my dzisiaj robimy konkurs ze spotkaniem? No tak, to ten odcinek, okej.
Tak. Dobra, wracając do tej sytuacji z hotelu.
W jakiej sytuacji?
Wracając do sytuacji z hotelu. Zobaczcie, jesteśmy w apartamencie.
Słuchajcie.
Bardzo ładny apartament. Zobaczcie.
Jeszcze żeśmy się pokłócili, słuchajcie, w tej całej sytuacji. Prawie, prawie.
Nie no, do kłótni to jeszcze było daleko, ale była niezręczna atmosfera.
Ale prawie się pokłóciliśmy. Słuchajcie.
Poczekaj.
No weź.
Ja robię taki room tour.
A.
To jest łazieneczka. Jest tutaj łazieneczka. Jest wszystko naprawdę bardzo ładnie. I wszystko by było super. I wszystko by było super, gdyby nie jedna, jedna maluteńka w tym rzecz.
Że słuchajcie, na Bookingu szukaliśmy hotelu chyba wczoraj i rozważaliśmy różne hotele, różne opcje. Ogólnie akcja była taka, że słuchajcie, prawie się pokłóciliśmy. Idziemy do hotelu i jesteśmy przed i Kamil mówi tak: tutaj widoku nie ma widoku.
I ja mówię tak. Mówię, kurde, jakiś taki niski, miał być fajny widok.
Ja mówię, o co ci chodzi, jaki widok? Dobra, idziemy dalej. Wchodzimy, jakby podjeżdżamy już, jakby wchodzimy po schodach do tego hotelu. No i Jesteśmy przy recepcji, stoimy tak, nie wiem, gdzieś metr, półtora od pana, od recepcji, któremu jej tylko powiedzieliśmy dzień dobry, nawet nie podeszliśmy jeszcze do tej recepcji.
I ja w tym momencie w telefonie patrzę, wchodzę na Booking.
Nie, i jeszcze jednocześnie Kamil do mnie mówi, to jest ten hotel?
Ja wchodzę na Booking i mówię, ty wiesz co, mówię, chyba nie jesteśmy w ogóle w tym hotelu.
A ja myślałam, jeszcze przez ten widok, co żeś powiedział przed hotelem, ja myślałam, że Kamil po prostu, że jest wściekły, że tutaj, że w ogóle co to za brzydki hotel, że on w ogóle hejtuje go.
Myślała, że ja hejtuję hotel. Wcale nie jest brzydki.
Ale tak myślałam, że wtedy ty tak myślałeś i ja po prostu byłam taka zła, ja już na niego takie oczy, mówię, już miałam w głowie, co za wstyd, pan z recepcji w ogóle słucha, że my krytykujemy ten hotel, a ten, nie no, chyba to nie ten hotel, nie?
Ale tak myślałaś. A ja cały czas siedzę w tym bookingu i mówię do Oli, to nie jest chyba ten hotel. Wchodzę na pokój, mówię, kurde, i w głowie mam, że my tego nie wybieraliśmy. I mówię, sprawdź Ola.
No i dobrze, że sobie wyjaśniliśmy sytuację, bo ja już byłam taka zła na ciebie.
Nie, ja mówię, Ola. Ja mówię, Ola, sprawdź na swoim telefonie, bo na Oli telefonie była rezerwacja. Ola sprawdza.
Ja już byłam ta, już oczami przewracam, już mówię, nie no.
Ola sprawdza, no tutaj.
I już byłam taka zła, no i okazało się, że jednak ty nie hejtowałeś.
Poczekaj, wchodzimy do pokoju, a ja mówię, nie, zobacz. Zobacz w ogóle, gdzie nas umieścili. I tu miał być widok? My gdzie? Zobacz, jeszcze na zdjęciach było, że w ogóle jest okno, okna są do samej podłogi.
Okna są do samej podłogi.
Ja mówię, nie. Mówię, idziemy zrobić awanturę po prostu, że nam w ogóle dali jeszcze inny pokój niż jest na bookingu.
A możesz pokazać, to są tak okna w pół. A bardzo nam zależało, ponieważ chcieliśmy zrobić sobie zdjęcia po prostu w tym, na tle tych okien.
Tak, mówię, jaki to jest widok? Mówię, odsłaniam firankę, mówię, zobacz, krzaki jakieś, mówię, nic nie widać. Mówię, oszuści. Sprawdzam, mówię, ty, to nie jest ten hotel, w ogóle zrobiliśmy <laughs> rezerwację tam, gdzie w ogóle mieliśmy nie <laughs> robić. Znaczy, no nie był zły. On był na drugim miejscu.
Dobra, już nam powiedzieliśmy.
Dobra, słuchajcie, kończymy. Dzięki, widzimy się w następnym vlogu. Super było. Pamiętajcie o konkursie, link w opisie. Pa!
Pa!
Ola, jakie pa?
Co?
A spotkanie z Wersow?
A!
No przecież spotkanie z Wersow. Pozdrawiamy w ogóle Wersow. Tak ogólnie tak, nie wiem, chyba ją lubimy, tak mi się wydaje.
Chyba ją lubimy.
Nie, no bo za bardzo nie oglądamy, nie wiem po prostu.
No tak.
No ale wiemy, że ma właśnie ten samochód. Zobaczcie.
I słuchajcie, jedziemy.
Poczekaj, bo chodzi mi o to, żeby teraz zobaczyli. Zobaczcie ten jej samochód.
I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Ja nie wiem, jak Kamil wypatrzył, że Weronika faktycznie jechała z drugiej strony. Znaczy po prostu jest kierowcą, no ale ty się patrzyłeś na samochody po tej drugiej stronie, to się...
Bo ja znam model, po prostu ja wiem jak...
Po prostu kątem oka, zresztą jest różowy, to się rzuca w oczy.
No, różowy Mercedes. Różowy Mercedes, więc dla mnie to było jakby jasne i wiem, jak rozpoznaję po prostu modele, więc wiedziałem, że to jest model, który ona ma i tak w głowie mam, zaraz, różowy Mercedes jeszcze taki, to chyba raczej mało osób w Polsce.
Ja tu siedziałam w telefonie i Kamil mówi do mnie, sprawdź na stories, czy jedzie do Warszawy. Patrzymy i faktycznie na stories 3 godziny wcześniej, które możecie teraz zobaczyć, mówi, że jedzie do Warszawy.
Dzień dobry, ja niedawno wstałam, zaraz się pakuję i lecę do Warszawy. Dziś jeden z takich myślę, ważniejszych dni, więc trzymajcie kciuki. Wszystko dzisiaj będzie na wariata, ale mam nadzieję, że wszystko się uda i będzie ok. Także ja również życzę Wam
No takie było takie mini spotkanie. Pozdrawiamy Wersow i buziaki dla Was. Mua.
Pa!
Skąd tutaj na tym łóżku taka księżniczka się wzięła? Co to za księżniczka tutaj leży? Hej! Lajrunia, krzyczymy razem? Dawaj. Ej! Mieliśmy krzyczeć razem, Lyra.